Cześć, witajcie na kanale rizzer w kolejnym odcinku poradnikowym do ARK Survival Evolved. Dzisiaj będzie temat, który jest często pomijany, a jest ważny, istotny w grze, czyli zrobimy sobie ogródek z warzywkami. Temat jest dosyć prosty, więc postaram się szybko wszystko omówić. Roślinki są nam potrzebne do robienia różnych potrawek, na przykład takich, dzięki którym będzie nam cieplej, gdy jest zimno, gdy, żeby było nam zimno, gdy jest ciepło. Możemy też zrobić Mind Wipe Tonic, za pomocą którego zresetujemy swoje statystyki i takie rzeczy są po prostu przydatne. Będą nam też potrzebne warzywka do tego, żeby robić różnego rodzaju kiblesy, które są najlepszą metodą, najlepszym pożywieniem do oswajania. Są cztery roślinki, które warto jest uprawiać, a reszta to są zwykłe jagody, wszystkie inne. Jedną z nich jest citronal i tak wyglądają nasiona. Inną to będzie marchewka, tak wyglądają nasiona. Tutaj mamy kukurydzę i tutaj mamy ziemniaki. Na początek, zanim zaczniecie wszystko robić, polecam oswoić fiomię, zwykłą, zwykłą fiomię, zwykłą świnkę. Wejdźcie sobie w jej ekwipunek, dajcie jej steam, Stimberry do plecaka. Patrzcie tylko na ten pasek jedzenia. Ja sobie tutaj jeszcze go uzupełnię. Patrzcie na ten pasek jedzenia i naciskamy, tak jakbyśmy jej podawali narkotyk yy, podczas yy, usypiania, żeby jej zwiększyć torpor, to tak samo podajemy Steam, Stimberry, czyli za pomocą klawisza E. Zobaczcie, co się dzieje. Niestety nieprzyjemny widok, ale trzeba to zrobić. Upewnijcie się tylko, jak to robicie, patrzcie na ten pasek food, żeby on wam nie spadł do zera, bo wtedy wasza fiomia zdechnie. Fiomia jest do tego najlepsza, nic lepszego, nie ma lepszej metody, żeby zrobić farmę gnoju, gnojowiska. Dobra, teraz z niej schodzicie, naciskacie przycisk F kilka razy, wtedy zbieracie wszystko. Wszystko tutaj dookoła. Musicie zrobić compost bin i wrzucacie, tutaj macie przepis, musicie mieć pięćdziesiąt tacza i raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I to się będzie robić. Dlatego warto to zrobić na początku, bo to po prostu trochę czasu trwa, więc zaoszczędzicie w ten sposób czas przy budowie pozostałych rzeczy. Już będziecie mieli część rzeczy zrobioną, wykonaną. No i warto dodać, że w jednym kompostniku robi się maksymalnie jeden naraz, dlatego warto ich zrobić więcej, po to, żeby równocześnie się robiło przynajmniej cztery, bo będziecie potrzebować też cztery, będziecie chcieli też uprawiać cztery roślinki. Teraz będziecie musieli postawić coś takiego, co się nazywa crop plot. Crop plot. Od razu ten duży, nie ma sensu robić mniejszego, od razu zróbcie ten duży, trochę kosztują, ale mm, są po prostu potrzebne. Jak już będziecie mieli e, zrobiony ten fertilizer, to po prostu wrzucacie nasionko.
I wrzucacie nawóz. I nic więcej nie będziecie musieli zrobić, tylko jeszcze doprowadzić do tego wodę. Można też polegać na deszczu, ale jeżeli deszczu nie będzie, zdechnie wam roślinka i będziecie musieli zaczynać po prostu od nowa. Warto też powiedzieć, że te warzywa, owoce się psują szybko, więc warto co jakiś czas zebrać je z tych crop plotów i po prostu przerzucić do lodówki, bo one tutaj będą mogły wytrzymać dużo dłużej, chociaż i tak mimo wszystko to będzie e, e, krótki, krótki czas. E, I oprócz fertilizera będziecie musieli doprowadzić wodę. Tego rezerwuaru nie musicie zrobić, tego water tank. Musicie po prostu tutaj podciągnąć wodę. I najprostsza metoda to jest zrobienie stone pipe. To jest coś takiego. Na te S plusy nie patrzcie, to nie jest dla was ważne. No i tutaj mamy różne rodzaje rur. Mamy yy, proste, mamy pochylone, mamy takie, mamy poziome, pionowe yy, i je robicie sobie po prostu tak, jak wam, yy, tak jak wam pasuje. Ważne jest to, żebyście zaczęli robić te rury od miejsca, w którym chcecie, żeby te rury yy, po prostu były. Żeby te rury się znajdowały. A później od tego miejsca, czyli tutaj u mnie, w moim przypadku to jest to miejsce, idziecie do najbliższego źródła wody, obojętnie co to będzie, no i budujecie sobie te rury ze sobą, łączycie je, tak jak na przykład kabla od elektryczności. No tutaj akurat mam daleko tą wodę, więc jest trochę blisko. Można to zrobić inną metodą, można zrobić taki zbiornik na wodę yy, metalowy, wtedy on ma dużo tej wody i on zbiera deszczówkę, a później nawadnia dookoła te, te crop ploty, ale to też nie jest najlepsza metoda, bo czasami ta woda może się skończyć zależnie tam od mapy. I na końcu, tutaj widzicie, mamy trochę inną rurę, bo to się nazywa intake, intake i to jest po prostu pobór wody, więc tą końcówkę wsadzacie do wody, do miejsca, gdzie ta woda występuje. Poziom wód się nie zmienia w grze, także nie ma problemu żadnego. I to, tą końcówkę w, na końcu, a na początku musicie zrobić musicie zrobić outtake. To też będzie tutaj oczywiście w engramach outtake. Źle, czekajcie, nie źle powiedziałem, nie outtake, tylko tap. Irrigation pipe tap, coś takiego. Z tego tak, po pierwsze z tego możecie sobie pić sami, więc warto mieć coś takiego w bazie. Po drugie trzymacie na przykład menażkę czy bukłak, to możecie sobie tutaj przenieść i napełnić to wodą. Inna opcja to jest taka, że to wam nawadnia te yy, wasze sadzonki w ten sposób. Jak widzicie, tutaj pod spodem, a właśnie, jeżeli będzie woda w rurach, to ona się wtedy z szarej robi niebieska, tak? Żeby była niebieska, to po prostu musi być źródło wody i wtedy widać, że ta woda płynie. I tak jak widzicie, tutaj pod spodem też mam rury i tutaj w tym przypadku to są rury krzyżowe, pipe, yy, takie, czyli wyglądające po prostu tak jak krzyż, prawda? Yy, I dzięki temu możemy, wiecie, rozdzielać, rozmieszczać. I zobaczcie, że tutaj mam jeden taki krzyżowy, tutaj mam drugi krzyżowy i na końcu każdego krzyżowego mam jeden water tap, który zasila mi ten crop plot i ten crop plot na lewo i na prawo. Na lewo i na prawo. Dzięki temu one są nawodnione, a ten akurat bierze wodę z tego. Dzięki temu możecie rozpocząć wasze sadzonki i to wszystko będzie działać. Innymi sadzonkami są jeszcze takie roślinki, których akurat teraz tutaj nie mam. To się nazywa Plant X Species, które można zebrać na bagnach i one będą działały jako wieżyczki atakujące na przykład jakieś tam dino, które są w bazie. Możecie je różnie ustawić, na przykład żeby nic nie atakowały, albo żeby atakowały. Wszystkie tam różne są metody i je robicie w ten sam sposób, czyli będą musiały mieć wodę i będą musiały mieć duże zapasy nawozu, żeby one nie umarły. I w ten sposób takie będziecie mieli jedną z metod na pierwsze obronienie bazy. Natomiast możecie też wejść na wyższy poziom wtajemniczenia i żeby te roślinki szybciej rosły, nawet możecie zrobić, że będą rosły trzysta procent szybciej, musicie zrobić szklarnię. Szklarnię to jest greenhouse. Można robić już na czterdziestym trzecim levelu taką podstawową i dzięki temu te roślinki będą rosły szybciej. I ja teraz taką szklarnię zrobię. Potrzebujecie, no tutaj już będziecie musieli trochę kasy wydać, bo będziecie potrzebowali cementing paste, będziecie potrzebowali też metal. Tylko zobaczę, czy tutaj mogę robić greenhouse. Nie, to będzie chyba w fabrykatorze. Nie, nie, dobrze, w My Team. Cementing paste, kryształ. Tutaj mam tylko dwa, mam nadzieję, że mi starczy tego kryształu. I metal. Zaraz tu wszystko po, poskładam do kupy i zaczniemy robić. No kryształ to już będziecie trochę gorzej się będzie zbierało. Cementing paste też, ale to można zebrać z tambobrów i już tak dużo tego nie trzeba. Będziemy na pewno potrzebowali jedne drzwi. Będę potrzebował co najmniej piętnaście tych ścian.
No i będziemy potrzebowali też sufity i ogólnie jest taka zasada, że najlepiej jest zrobić jak największą ten greenhouse. Ściany nie mogą być jakieś, nie wiem, metalowe, drewniane i tak dalej. Muszą być z, z, ze szkła. Sufity muszą być z, też ze szkła. Natomiast podłoga oczywiście może być normalna, jaka tamkolwiek chcecie, bo to nie będzie miało wpływu. Trzeba będzie obudować tą szklarnię i jeżeli zrobicie małą, to ten efekt będzie na przykład sześćdziesiąt procent miał tylko szklarniany. Jeżeli zrobicie jakąś tam większą na trzy poziomy, na kilka szerokości, powiedzmy na pięć szerokości, pięć rzędów, no to wtedy możecie uzyskać ten poziom trzysta procent, bo jakby im większa, tym, tym ten stopień się zwiększa. Wszystko mamy. Zacznijmy od ścian. O, muszę e, te barierki tu pousuwać. Dobra, tak wstępnie zabudowałem, żeby e, nie przedłużać. Muszę tam zobaczyć, jest jakieś zagrożenie, ale dobra, to tylko dilo jest. Stawiacie, no jedne drzwi musicie na pewno zrobić. E, I one się nie liczą do tego efektu, więc nie warto jest budować na przykład z samych drzwi. Warto jest y, zrobić je, mm, znaczy no, nawet musicie, możecie je zrobić z metalu, ale pamiętajcie, żeby ściany były po prostu ścianami. I sufity. Sufity są najważniejsze. Wiadomo, o co chodzi. Musi tu wpadać jakieś światło i zobaczcie, mamy szklarnię, dzięki czemu te wszystkie rośliny będą teraz e, przyspieszone. I tutaj mamy coś takiego jak Greenhouse Effect. I zobaczcie, trzysta procent to jest maksymalnie, więc wystarczy, że zrobicie taką, czyli to jest cztery na dwa, cztery na dwa na dwa wysokości i na pewno e, będziecie mieli ten efekt przyspieszony tych waszych roślinek. No i słuchajcie, to w zasadzie w tym odcinku wszystko. Wydaje mi się, że, że omówiłem te zasady. E, Wasze roślinki, wieżyczki, czyli plant X species, nie mogą być w greenhouse'ie, no bo po prostu one muszą strzelać, więc nie mogą być w budowli. Ale możecie je ustawiać wszędzie, słuchajcie, dookoła na ziemi, na murach, na bazie i to jest naprawdę niezłe zabezpieczenie, chociaż damage nie jest jakiś wielki, ale one też spowalniają przeciwników, one są na P V P bardzo często wykorzystywane, ale również i na P V E. Zamiast na przykład robić murów, to wiele osób robi po prostu te, te roślinki wszędzie dookoła i one dobrze bardzo bronią tej bazy i ewentualnie dookoła jakieś kolce. Nie ma dużo wysiłku, I, i każdy taką sobie powinien zrobić szklarnię, czy po prostu zwykły ogródek. A w dzisiejszym odcinku to wszystko. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnych odcinkach, również w innych seriach na kanale. Sprawdźcie opis, tam znajdziecie e, najpotrzebniejsze e, linki, linki pierwszego kontaktu e, i do zobaczenia. Cześć!